Aby zrobić ciasto na pizzę, wlej do naczynia trzysta mililitrów letniej wody. Dodaj cukier i drożdże. Wymieszaj. Poczekaj chwilę, woda musi koniecznie być ciepła. Dodaj oliwę z oliwek. Dodaj połowę mąki. Dodaj sól. Wymieszaj. Dodaj resztę mąki. Użyj szpatułki, a potem rąk, jak tutaj. Wyrabiaj kilka minut, powtarzając ten ruch, by ciasto miało jednorodną strukturę. Z tego ciasta możesz zrobić od czterech do ośmiu pizz. Możesz pokroić je na porcje i włożyć część do zamrażarki. Zakryj swoje naczynie folią spożywczą. Odstaw ciasto, by odpoczęło godzinę w temperaturze pokojowej. Zwiększy wtedy swoją objętość. Możesz zostawić ciasto na noc w lodówce. W takiej sytuacji wyjmij je na godzinę przed użyciem. Opróż swe miejsce pracy mąką. Rozpłaszcz ciasto dłonią w ten sposób. Użyj wałka, by spłaszczyć ciasto. Jeśli trzeba, dodaj mąki, by ciasto nie przywarło. Gdy ciasto jest odpowiednio cienkie, umieść je na blasze. Teraz przygotuj sos pomidorowy. Pokrój sześć listków bazylii. Pokrój jeden lub dwa ząbki czosnku. Obierz cebulę i przekrój ją na pół. Posiekaj cebulę. Roznieś obrane pomidory w ten sposób.
Przysmaż cebulę, a potem dodaj rozdrobniony czosnek. Pomieszaj. Dodaj koncentrat. Jeszcze raz zamieszaj. Dodaj sól morską. Następnie obrane i rozgniecione pomidory. Wymieszaj, a potem dodaj bazylię. Dodaj dwie łyżki oliwy z oliwek. Twój sos jest gotowy. Kiedy twoja baza na pizzę jest gotowa, możesz dodać do niej czego sobie życzysz. My wrzucimy ser szwajcarski, gorgonzolę, czarne oliwki i bazylię. Piecz pizzę od sześciu do dziesięciu minut w dwustu stopniach.